Siema, siema, z tej strony kłania się Tomasz Barula-Chodkowski, a dzisiaj na tapecie będzie Żmijka, Żmijku, Żmijko, Żmijek, jak do siebie się mam...
Żmija może być.
<laughs> Żmija, <laughs> dobra. Żmija, przedstaw się, powiedz, skąd jesteś, kim jesteś i takie podstawowe rzeczy, bo tak jak mówię, duża część osób może nie znać osób, z którymi rozmawiam, za to z drugą stronę może duża część osób znać. Przede wszystkim te osoby, które śledzą w ogóle bitwy ESL, czyli mecze te e-sportowe.
No to tak, mam na imię Michał Żmijewski, mieszkam w Słupsku, mam 17 lat, bierzcie poprawkę, w listopadzie kończę 18. Czym się zajmuję? Jestem uczniem, chodzę do technikum informatycznego. Razem z niejakim graczem Raging Potato z drużyny Penta. W tej samej szkole chodzimy.
Na bogato.
No, widzisz.
<laughs> Jak to w ogóle, powiedz mi, jak to w ogóle się stało, że znalazłeś się w takiej drużynie jak Synergy? No bo to nie jest polska drużyna i powiem szczerze, dla mnie było wielkim zaskoczeniem.
No, <laughs> dla mnie to był przypadek. Wcześniej grałem w Silverze, kiedy się kończył Silver, grałem jeszcze w drużynie Paralityk, dzisiejsze No Mercy. Nie dogadywaliśmy się po prostu i stwierdziliśmy, że się rozstajemy, tak? Po czym nie myślałem nad żadną drużyną, raczej myślałem nad powrotem do Silvera, graniem następnego sezonu w Silverze, tam z kolegami z innych drużyn. Ze znajomymi po prostu, dla fanu. No i grałem sobie tam, byłem w klanie, gdzie był akurat John Corleone z teamu Synergy. Pograliśmy sobie drużynówki, potem on mnie zaprosił do współpracy, czy nie chciałbym porozmawiać z Stalkerem o drużynie, no i tak się zaczęło. Wziął mnie na kilka treningów.
Ale John Corleone chyba z Ukrainy pochodzi, tak?
Tak, on jest Ukraińcem.
Czyli byłeś w polskim klanie, czy w międzynarodowym?
Nie, to był International.
Aha. I co?
Ale większość to byli Polacy.
<laughs> Dobra, okej, dobra. Więc jest grubo. Opowiedz mi trochę o drużynie, no bo to w ogóle sam ten pomysł, składka, tak jak patrzę w tej chwili na stronę, na stronie ESL, na samą drużynę, to jest tam totalny miks wschodni.
No cóż, na początku... Tak, to był poprzednim... Kiedy ja się dostałem do Proligi ten Silver, to jeszcze nie było limitów graczy rosyjskich.
Więc tam mieliśmy chyba z pięciu, tak.
A teraz są? A możesz coś więcej na ten temat powiedzieć?
Mieliśmy... No po prostu społeczność europejska była zdruzgotana tym, znaczy ja też, że Rosjanie mogą grać na swoim serwerze w Prolidze i nie mają żadnych limitów narzuconych w ilości graczy na europejski serwer.
Co mieliśmy na którychś Grand Finalsach, tak? Pokazane?
Tak. Między innymi Westu, europejski tu Esra, rosyjskie drużyny na samej górze, tak?
No dokładnie, dokładnie.
<laughs> Rosyjsko-ukraińskie przeważnie.
A teraz jaki jest ten limit, wiesz czy nie?
Trzech Rosjan. I trzech Białorusinów.
Trzech Rosjan, trzech Białorusinów i trzech Ukraińców, tak?
Nie, Ukraińców jeszcze nie ma nic takiego.
Aha, czyli rozumiem, że...
Ukraińcy mogą sobie grać jak to.
<laughs> Czyli rozumiem, że Ukraina jest w Europie. Z tego.
No, mniej więcej tak.
<laughs> Okej. No dobra, mów dalej, przepraszam, że ci przerwałem.
Mhm. No to pytanie było wschodnie. No to założycielem był Stalker, tak? Czyli znany gracz <laughs> ze społeczności rosyjskiej. Jest pochodzenia Ukraińcem, tak? Zna rosyjski, więc po prostu rekrutował ludzi, których zna z serwera rosyjskiego. No, jak ja tam, no, w sumie no to tak wyszło na to, no. Po prostu rekrutował ludzi, wspólny język szukał, tak?
No, jeżeli chodzi o wspólny język, to jak się dogadujecie? Po białorusku, po ukraińsku, po rosyjsku, po angielsku?
Białorusinów u nas nie ma.
Nie ma Białorusinów. Aha.
Nie, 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 tylko, znaczy, u mnie rosyjski to noga.
No. <laughs> No właśnie.
Troszeczkę przez te pół roku grałem, do Proligi podłapałem trochę język. Z komunikacją z grubszymi akcjami są problemy, ale przeważnie to się dogaduje. Nawet na normalną rozmowę sobie mogę pozwolić, tam łamię polski, angielski, rosyjski, więc...
Czyli najgorszy miszmasz robimy, tak?
No.
<laughs> Ładnie, ładnie.
Ale tak jak sobie pogadam, jak w bitwie, to ja potrafię po rosyjsku. Nauczyłem się po prostu grać z nimi.
Znaczy... Aha, a powiedz mi, jak to wygląda właśnie podczas bitwy wasza komunikacja?
Chodzi ci o jakiś konkret, czy po prostu jak to wygląda?
Tak, chodzi mi o konkret, to znaczy chodzi mi dokładnie o to, jak dowódca mówi, czy po angielsku, czy po rosyjsku.
To dowódca... A wszystko po rosyjsku.
Na bogato.
Sobie radzić.
No trzeba, no trzeba. I jak się znajdujesz w tak dość nietypowej drużynie, ale za to bardzo dobrej z tego, co mi...
Świetnie, to są... Świetni ludzie to są, tak? Nie patrząc na narodowość, nie patrzę na sytuację polityczną, no to oni są spoko ludzie, tak? Gram z nimi pół roku. Dla mnie z nimi komunikacja układa się bardzo dobrze. To już czasami nawet nie musimy coś mówić, po prostu wykonujemy razem jakąś czynność.
A w drugą stronę jak to wygląda?
Na początku to <laughs> ani A, ani B.
Mhm. Czyli krótko rzecz biorąc, Lach przyjechał, to go olejmy trochę, tak czy nie? No.
Nie, no nie mówią po niku.
Mhm. Ale co, też nie mają żadnego problemu z tym, że jesteś z Polski?
Nie, ja nie mam problemu, że oni są z Ukrainy albo z Rosji, oni do mnie mają problem.
No i tak powinno być we sporcie, bo czasami niestety, ale to się jedzie.
Ale to w drużynie buduje się solidarność taka, no jak powiedzieć, no.
A no, słuchaj, kilka razy w tej chwili Synergy pokazało swoją klasę. Możesz powiedzieć, w czym tkwi właśnie to ziarenko, ta moc, że potraficie się zjednoczyć, potraficie zagrać naprawdę zajebonko mecz?
W cholerę treningów.
To znaczy, jakbyś miał powiedzieć w cholerę, to znaczy co, raz dziennie, trzy razy?
W sezonie, słuchaj,
No, w tygodniu, o.
codziennie po 3, 6, od 3 do 6 godzin było.
Na bogato, po raz kolejny to mówię.
Znaczy zazwyczaj 3 godziny, do 3 godzin, ale tak czasami raz w tygodniu czy dwa. Chęta była taka, że chłopaki gramy 6 godzin.
To ładnie, ładnie. Powiem szczerze, że dla mnie no to od 3 do 6 godzin to jest bardzo dużo. A <laughs> powiedz mi, czy w pewnym momencie nie wziąłeś się do siebie czegoś takiego, że World of Tanks zaczęło być obowiązkiem, a nie hobby?
No dla mnie też. No to już na początku jak zobaczyłem, że mogę zarobić, planuję wyjazd do Stanów za rok czy za dwa, na 2 miesiące, na 3, więc pieniądze mi się przydają. A poza tym już jako hobby to lubię grać w gry, ale to bardziej traktuję jako teraz jako sport, jako tam sposób na jakieś zarobienie pieniędzy.
A spotkałeś się z chłopakami takie vis-a-vis oczy?
Nie miałem okazji, zaprosiłem Johna Corleone do Polski, ale nie mógł przyjechać, bo musiał się zająć drużyną.
A powiedz mi w takim bądź razie, skoro już przeszliśmy do drużyny, że tak powiem, w ogóle wszystkich lig, co uważasz, dlaczego w tej chwili jest taki duży spadek ilości graczy w Europie?
W grze World of Tanks to jest oczywiste, w dzisiejszych czasach wystarczy popatrzeć, wszystkie gry promują się na tym, że elektroniczna, to sport elektroniczny, no każda gra jedzie na tym, tak?
No ale to co, przez...
Każda, patrząc na Counter Strike'a, Wargaming praktycznie według mnie przestał dbać o ESLA.
No, czy, ale...
Podwyższył nagrody, ale w międzyczasie według mnie nie dba, naprawdę. Jest pełno rozwiązań, które by mogło zrobić i tak naprawdę nic by ich to nie kosztowało, praktycznie nic oprócz zapłacenia programiście za <laughs> zrobienie strony. I to by działało.
Dobra, poczekaj, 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 poczekaj. Sorry, że ci wejdę w słowo.
Spoko.
No ale dobra, wymień 3 albo 5 takich, których ty jako gracz z tej najwyższej ligi pomocy, których byś oczekiwał, jeżeli chodzi o Wargamingu.
Czy pomocy? To ja nie liczę na pomoc od nich, bo to wiadomo jest. W tej społeczności my jesteśmy taką zamkniętą społecznością proligową, bo jednak jest niewielu tych graczy. No to mamy swoje zdanie wyklepane na temat firmy Wargaming, tak? To nie jest raczej dobre zdanie.
No dobra, zostawmy Wargamingu.
Nie dlatego, że mi płacą bynajmniej, ja mogę też na nich kląć, mogę im zarzucać MM i tak dalej, i tak dalej, nieważne. Ważne jest to, że co byś naprawił albo poprawił. O,
Przede wszystkim oni za mało się starają, za mało reklamują, starają się. Fajnie, że zmienili ten tryb, to naprawdę nadało dynamiczności tej gry, bo poprzednio to było straszne kamp. Zaczynałem od tego starego trybu, to było jeszcze byłem wtedy dowódcą, to było straszne. Straszne granie po prostu. Taka nuda, totalna nuda.
pamiętam. Oglądanie tak samo.
Oglądanie jeszcze gorsze. Teraz już się to zmieniło. 7-minutowe bitwy, czyli 2-3 minuty na dojazd. Czy minuta, dwie maksymalnie na dojazd do pozycji na przykład. Minuta na zajęcie pozycji, jak już wyspotujesz przeciwnika i na ogień, prowadzenie ognia przez 2-3 minuty i jakiś wyjazd na minutę na przykład, załóżmy tak.
Czyli co, reklama, tak?
No przede wszystkim reklama. Już jakaś, nie pamiętam, ale jakaś polska drużyna zaproponowała, z tych profesjonalnych mówię, co było w tym sezonie, żeby wprowadzili obstawianie meczy goldem.
Mhm.
Też nie chcą. Bo weźmy na przykład grę Counter-Strike i CS Launch. To naprawdę pomogło Counter-Strike'owi wybić się na arenie e-sportowej, bo każdy gracz wiedział, co to jest ten e-sport w tej grze. Biorąc jedno, no daje skina, może postawić pieniądze normalne i coś za to wygrywa, tak? Musi znać tą drużynę, wiedzieć, jakie są jej słabe, mocne strony. Jakby coś takiego na przykład by było w World of Tanks, no to zwykły gracz ze słabymi statystykami by kojarzył te drużyny, bo by chciał na przykład kupił sobie 2,5 tysiąca golda, a chce z nich zrobić 10, no to musi zagłosować, poznać drużynę i mocne, słabe strony, tak?
No dobrze, no ale też pójdźmy w drugą stronę. Dobra, odwrócę kota ogonem i zajrzymy do oka proroka. Słuchaj, w tej chwili część drużyn się promuje, tak? Ale duża część drużyn no, nie istnieje. Istnieje tylko i wyłącznie na ZDZ-cie, Go for WoT lub Silverze, a tak naprawdę już nie mówię o brązie, a nie o goldzie, no bo to jest inna, inna liga oczywiście. Ale no, brak tego wsparcia, na przykład głupiego kubka ze znakiem, no dobra, niech będzie Synergy, ok? O to mi chodzi.
No tak, no tak, no.
No ale to jest kwestia sponsoringu i właśnie drużyn, a nie WG.
Tak, ale mi nie chodziło, żeby jakieś kubki wprowadzali czy co.
Znaczy ja wiesz, ja tutaj wyjaskrawiam, ale chodzi o sam problem.
No tak. Patrząc na Silvera, w tym sezonie znowu obcięli pieniądze. Poprzednio było, jak ja grałem, było dosyć sporo. To też było już obcięte pieniądze. Teraz to już całkiem obcięli grubo pieniądze według mnie.
Ale mówisz o pieniądzach czy o goldzie?
W Silverze. O pieniądzach, bo wcześniej tylko euro były w Silvera, tak? Nie było golda.
Mhm.
No i to według mnie, jeśli ktoś zaczyna grę i patrzy na Silvera, o fajnie, na przykład na moim przykładzie, o fajnie, mogę zarobić sobie tam trochę pieniążków, sobie odłożyć. A tak to zacząłem grać tego Silvera, potem zobaczyłem, o jednak może coś z tego wyjdzie, tak? Ale najpierw człowiek potrzebuje zachęty, żeby <laughs> zacząć grać, tak?
Od niczego nie przyjdzie do WOTA i nie będzie grał w esport.
No właśnie, słuchaj, tak jak teraz tak. Weszło z miesiąc temu BAPI, czyli to samo co na CW, czyli nie trzeba już treningówek wrzucać, jakby ktoś nie wiedział, tylko masz takie wywołanie bitwa specjalna zupełnie jak do CW.
No tak.
Druga sprawa, w tej chwili jak my streamujemy z Mirkiem Gorforwota lub coś związane właśnie z BAPI, to mamy nazwy po lewej i po prawej stronie, na przykład, więc powiem szczerze, no coś tam po stronie tych programistów coś się dzieje jednak.
Szczerze, no BAPI to już system, który powstał, to wystarczyło dodać i to myślę, że bardziej zajmował się tym SL, administratorzy sekcji Wargaming, niż sami firma wg, tak?
No ale trzeba było zaimplementować to.
No zaimplementować, myślę, że to był akurat najmniejszy problem. Myślę, że to i tak ten BAPI według mnie dużo dał, bo na GoForWocie już się nie czeka na ludzi, którzy nie ogarniają zasad po godzinę, dwie. Czasami.
No ale z drugiej strony jak masz na przykład jakiś raport z nieudanego, czy coś BAPI się sypnie, to się czeka i to dość długo.
No i w tym też jest problem właśnie, że czasami no nawala.
No dobra, to mamy już te dwie rzeczy, czyli kwestię reklamy i kwestię techniczną, ale to nadal nie rozwiązuje największego problemu, który mnie dręczy od kilku miesięcy. Czemu spada ilość graczy w ESLA?
Bierzmy kolejny przykład. Ten sezon. Popatrz na ostatnie sobotnie finały. Jak to wyglądało? 3 mecze.
No właśnie, czemu trzy? Dlaczego nie było o trzecie miejsce meczu?
Ja naprawdę nie wiem. Nawet mogli dać o trzecie miejsce, już nie musieli dać na widowni. Tak? A komputery mogły być gdzieś na zapleczu. Tylko i potem, nie wiem, wyemitowane na YouTubie tylko, tak? Z podkładem komentarza. Cokolwiek, żeby ten mecz się rozegrał, żeby było wiadomo. Według mnie w ogóle to było bez sensu, że 6 drużyn nie jedzie. No i proszę nie patrzeć na przykład, że Synergy się nie udało dostać do tych offline'ów, ale...
No właśnie, a co się stało? Ty, no a właśnie powiedz mi, dlaczego? Bo tak, Supreme było pierwsze, Tornado było drugie, potem byli Virtusi, Kazna, Wy i Penta.
Tak.
Dlaczego Kazna i Synergy nie dojechało?